Ale żeby być obiektywnym, też artysta tworzący mężczyznę zaczął całkiem zacnie i zgrabnie, prawda? Bo to o, orli nos, broda, jabłko Adama, kobieta czegoś takiego nie ma. Włosy na klacie? O, ekstrawaganckie, ale z polotem, podoba mi się. Brzuch? Mógłby być nieco mniejszy, jakiś sześciopak powiedzmy, ale założę śmieszną koszulkę z napisem to nie ma brzucha, ten kiepsko rucha i jeszcze wyjdę na tym do przodu. I artysta dalej rysuje, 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 aż w końcu dochodzi do strategicznego miejsca. Długopis całkowicie się wypisał i on ma takie kurwa. Idzie do Tigera albo Empiku, żeby kupić nowy, a pod jego nieobecność przybiega gimnazjalista i dorysowuje kutasa. Jestem przekonany, że tak powstał penis. Dla beki. Nie mogło być inaczej, tu się nic nie zgadza z anatomicznego punktu widzenia. Ewolucyjnie nie ma nic sensu, przecież to wszystko, co wrażliwe na wierzchu, jastrząb porwie, chwyci, poleci. Nie złapiesz. Nutria podbiegnie, chwyci w zęby, chrup, chrup, nie ma.